W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus przedstawia swoim uczniom i nam wszystkim receptę na wielkość w Królestwie Niebieskim. Apostołowie pytają się Jezusa, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim. Wtedy Jezus stawia pomiędzy nimi dziecko i mówi: dziecko jest tym, który może, które możemy uważać, że jest największe w Królestwie Niebieskim. Dlaczego? I tutaj Pan Jezus podaje receptę. Kto się uniży przed moim Ojcem Niebieskim jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. Wielkość więc w Królestwie Niebieskim, którą nam przedstawia Pan Jezus, polega na uniżeniu się przed kim? Przed Ojcem. Tak jak Jezus w całym swoim życiu mówił, że Jego pokarmem jest pełnienie woli Ojca, tak każde dziecko w swoim wielkim zaufaniu zależy od Ojca i w Ojcu poleg- pokłada całą swoją ufność. Wielka wewnętrzna postawa zaufania Bogu jak Ojcu. Co więcej, Pan Jezus dodaje, że właśnie aniołowie tych najmniejszych dzieci wpatrują się nieustannie w Boże oblicze i przed Bożym obliczem stoją. Kontemplują oblicze Ojca. I dalej Pan Jezus opowiada przypowieść o pasterzu, któremu zaginęła jedna owca i ten pasterz pozostawia dziewięćdziesiąt dziewięć samotne na górach, a idzie za tą jedną zabłąkaną owieczką i podkreśla, że kiedy ją znajdzie, cieszy się i raduje i mówi, wyjaśniając tą przypowieść, że nie jest wolą Ojca Niebieskiego, ażeby zaginęło jedno z tych najmniejszych. Widzimy więc, jak dziecko, obraz wielkości w Królestwie Niebieskim, jest wzorem dla nas dorosłych do naśladowania. Dlatego Pan Jezus mówi, jeżeli się nie odmienicie albo nie odwrócicie od swojego sposobu myślenia ku Ojcu i nie okażecie Mu zaufania, tym będziecie mniejsi w Królestwie Niebieskim.
Wielkość w Królestwie Niebieskim mierzy się miarą zaufania do Ojca oraz zwróceniem swojego oblicza ku Bogu, tak jak aniołowie w niebie nieustannie, aniołowie tych maluczkich, tych dzieci, nieustannie oglądają oblicze Ojca w Królestwie Niebieskim. W dzisiejszych czasach, kiedy dziecko wydaje się znowu nie mieć, tak jak w starożytności, żadnych wartości, jest sprzedawane, jest kupowane od matek surogatek, jest poniżane przez pedofilię. W dzisiejszych czasach Chrystus każe nam naśladować dzieci w ich zaufaniu do Boga Ojca i zarazem troszczyć się w sposób szczególny właśnie o ich wzrost. Za to odpowiedzialni są rodzice, za to odpowiedzialny jest Kościół, za to odpowiedzialny jest każdy wierzący chrześcijanin, a wewnętrzna postawa do naśladowania dziecka pełnego ufności jest dla nas gwarancją wielkości w Królestwie Niebieskim. Nie mierzy się to miarą ludzką, lecz miarą Bożą. Chciałem tutaj przywołać przykład dziecka, który mając kilkanaście lat osiągnął wielką świętość. Carlo Acutis, który urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Londynie z rodziców włoskich, całą większość swojego życia spędził w Mediolanie i w roku dwa tysiące szóstym umarł na białaczkę. Otóż, co jest rzeczą ciekawą w przypadku tego świętego chłopca, który został już ogłoszony beatyfikowanym dwunastego października dwa tysiące dwudziestego roku, były, są trzy rzeczy. Trzy rzeczy w jego duchowości. Po pierwsze, od momentu, kiedy przystąpił do pierwszej komunii w wieku siedmiu lat, codziennie uczestniczył we mszy świętej i przez komunię świętą łączył się z Ojcem. Ponadto przynajmniej raz w tygodniu się spowiadał, a ponadto miał szczególne nabożeństwo do Eucharystii, do adoracji Najświętszego Sakramentu. Z tego powodu też, będąc bardzo zorientowany, jak to dzisiaj dzieci potrafią być w sprawach internetowych, Zorganizował, założył stronę internetową poświęconą cudom eucharystycznym. Kiedy patrzył w swoją krótką przeszłość życia, umierając, powiedział, że nigdy nie zrobił niczego, co by nie stracił czasu na takie rzeczy, które by się Panu Bogu nie podobały. A kiedy już umierał na łożu śmierci, powiedział, że oddaje swoje życie w ofierze za Kościół Święty, za papieża i za całą ludzkość. Wielka dojrzałość duchowa. Moi kochani, nie myślmy, że kiedy mamy trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, jeżeli odnieśliśmy sukces zawodowy w naszym życiu, że jesteśmy wielcy w Królestwie Niebieskim. Zastanówmy się nad tym, jaka jest moja relacja do Ojca. Czy biorę przykład chociażby z tego kilkunastoletniego chłopca, który codziennie przyjmował Komunię Świętą, raz w tygodniu się spowiadał, czynił wiele dobrych uczynków na rzecz swoich rówieśników i bezgranicznie adorował Chrystusa w swoim sercu. To jest wielkość. Takiej wielkości życzę i sobie, i Tobie, słuchaczu tych słów, dziecku Bożemu.